W szóstym z rzędu spotkaniu ligowym w hali Oliwia Gdańszczanie podejmowali wicelidera rozgrywek G K S Tychy.
Worek z bramkami w siedemnastej minucie otworzyli goście, którzy po trafieniu Robina Bacula objęli prowadzenie. W szóstej minucie drugiej tercji Tyszanie wykorzystali grę w przewadze i podwyższyli na dwa do zera. Krążek w bramce Przemysława Odrobnego umieścił Adrian Parzyszek. Kilkadziesiąt sekund później Łukasz Zachariasz znakomitym podaniem obsłużył Bartłomieja Wróbla i było dwa do jednego. Kiedy najpierw Robin Bacul, a następnie Mariusz Justka w końcówce drugiej odsłony zdobywali kolejne gole dla gości, wydawało się, że nic nie jest im w stanie odebrać zwycięstwa. Tym bardziej, że plaga kontuzji spowodowała, że szkoleniowiec gdańszczan mógł wystawić w meczu tylko trzy piątki. Sygnał do ataku dał Łukasz Zachariasz, zdobywając drugą bramkę dla Stoczni, a na trzy do czterech trafił ponownie Bartłomiej Wróbel. Sześć minut przed końcem grający w przewadze dwóch zawodników Tyszanie podwyższyli prowadzenie. pięćdziesiąta siódma minuta i gdańszczanie odpowiadają bramką Wojciecha Jankowskiego. Niespełna minutę później był już remis. Akcję stoczniowca celnym strzałem zakończył Peter Hurtaj. O wyniku zadecydowała dogrywka. Już w drugiej minucie o losach meczu przesądziło to zwycięskie uderzenie Jarosława Rzeszutki. Ostatecznie po pasjonującym spektaklu Energa Stoczniowiec pokonał G K S Tychy sześć do pięciu. Niestety znów dali o sobie znać chuligani. Tym razem wybryki licznej grupy przyjezdnych spowodowały przerwanie spotkania na prawie dziesięć minut.
I to wszystko w tym.